Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj parę słów na temat serialu The A List. Powiem wam, że ostatnio mam taki moment, że wszystkie seriale, na które czekam, które lubię czy wręcz uwielbiam, są gdzieś tam albo są zastopowane, albo trzeba czekać na kolejne sezony kilka miesięcy. No i w tym momencie pojawia się taki problem, że trzeba w tych takich mniej znanych serialach wynajdywać jakieś perełki. I niestety bardzo dużo na serwisach streamingowych znajduje średniaków, czy seriali, które są po prostu kiepskie, które są bardzo słabe, pozostawiają naprawdę wiele do życzenia. Natomiast czasem zdarzy się coś dobrego. No serial The A List, muszę wam powiedzieć, z Netflixa, zaskoczył mnie swoim opisem, bo przeczytałem, że bohaterom tego thrillera o zjawiskach nadprzyrodzonych, nastolatkom przebywającym na obozie na odległej wyspie, towarzyszą romanse, rywalizacja i mroczne tajemnice. No brzmi jak taka zwykła teen drama, ale no mówię, thriller o zjawiskach nadprzyrodzonych? Dziwna sprawa, bo kategoria wiekowa na Netflixie to jest 7+. I sobie właśnie pomyślałem, jak oni to rozwiążą, w jaki sposób zrobią thriller, który mogą oglądać dzieci. I czy to będzie w ogóle przyswajalne dla widza dorosłego. Taka była moja rozkmina. Na początku, na co zwróciłem uwagę, to jest dubbing. Dubbing, który mnie strasznie irytował. A jeszcze do tego miałem taki problem, że kiedy ten dubbing sobie chciałem wyłączyć i same napisy zostawić, to i tak pewne kwestie, nie wiem czy to był jakiś błąd Netflixa czy coś, ale pewne kwestie, które nie były jakby dialogami bohaterów, ale gdzieś tam były wypowiadane, nie wiem, w jakichś wizjach czy w podświadomości bohaterów, to one po prostu nie były wyświetlane w ogóle w formie napisów i tylko przez dubbing mogłem je usłyszeć. Więc i tak byłem zmuszony do tego, żeby włączyć sobie dubbing. No i nie lubię dubbingów. Było to dla mnie trochę rozczarowujące. To pierwsza kwestia. Druga sprawa, infantylne dialogi, też często stereotypowe postaci, bardzo, bardzo naprawdę. To jest domena takich produkcji o nastolatkach, czy produkcji dla nastolatków, że właśnie tak to niestety wygląda w tych serialach. Ale powiem wam, że to są chyba wszystkie minusy. Ten serial nie jest zbyt dobrze oceniany w internetach, z tego co widziałem, ale ja jestem naprawdę zaskoczony. Serial 7+, bez przemocy, a ja się nie mogłem oderwać. Naprawdę krótkie są te odcinki. Ten sezon pierwszy, no aż prosi się, żeby była ta kontynuacja. To zakończenie było takie, no nie powiem, że rozczarowujące, bo ogólnie serial mi się podobał, ten sezon w sumie pierwszy. Natomiast aż się prosi o tą kontynuację, aż bym chciał to oglądać, jakbym już miał ten drugi sezon, nie? To bym wolał to obejrzeć w całości, niż tak to sobie dzielić. No ale już obejrzałem ten pierwszy sezon i niestety czasu, że tak powiem, nie cofnę.
Ale powiem wam, że naprawdę się tego nie spodziewałem, że to będzie takie tajemnicze i takie wciągające. Są krótkie odcinki, które sobie można w bardzo szybki sposób obejrzeć. Nie jest taki serial bardzo angażujący, że trzeba tam ileś dni przy nim siedzieć, poświęcać na niego bardzo dużo czasu. Także jeżeli szukacie czegoś do obejrzenia na szybko, ale co was wciągnie, pochłonie, będziecie chcieli wiedzieć co dalej, to naprawdę sięgnijcie po The A List. To nie jest wcale jakieś takie gówno dla nastolatków, jak się może wydawać. W moim mniemaniu naprawdę mimo tej naiwności, mimo tego, że czasami jest trochę infantylnie, to mimo wszystko ten serial ma coś w sobie, takiego tajemniczego, takiego trochę nadprzyrodzonego, że chcemy wiedzieć, co będzie dalej i ta fabuła cały czas się zagęszcza, zagęszcza i siekiera po prostu wisi w powietrzu, a ja bardzo lubię we wszelakich filmach czy serialach, jak wcale niedużo się dzieje, ale cały czas jesteśmy trzymani w niepewności. Ta siekiera właśnie nad nami wisi i mamy wrażenie, że za chwilę spadnie na ziemię, ale ona nie spada, ona sobie wisi i cierpliwie czeka na swój moment. Uwielbiam to, uwielbiam to, to jest świetne i to jest właśnie w tym serialu, mimo że ma tak niską kategorię wiekową, dla mnie ten serial naprawdę nie jest to, wiadomo, jakiś geniusz, jakieś coś arcy, arcy pięknego, zdjęcia jakieś też nie są wybitne, ale dla mnie 7 na 10 to jest przyzwoita ocena dla tego serialu. Mogę wam polecić, jeżeli już nie macie nic innego do oglądania, jeżeli wszystkie takie klasyki z serwisów streamingowych widzieliście, zobaczcie sobie The A List.